Zawsze się fascynowałam takim zwykłym powiększeniem przedmiotu, ponieważ no, uważam, że, że przy zmianie skali prosta rzecz może zyskać bardzo dużo. Nie spodziewałam się, że ta skala będzie aż tak rzucała się w oczy i będzie aż tak szokująca. Bardzo się cieszę, bo spełniły się moje oczekiwania odnośnie tego, żeby wchodzono w interakcję z tą pracą, żeby ludzie z niej korzystali i żeby po prostu mieli radość z tego, że mogą na nim posiedzieć, poobserwować niebo, skorzystać z pogody.
Bardzo duże miałam obawy przed robieniem, bo nigdy nie robiłam czegoś tak dużego i jest to jednak y, dość odmienne od tego, co, co, co zazwyczaj robię, od, od moich y, pozostałych projektów. Chociaż gdzieś ten element y, organiczności zawsze się przewija w moich pracach. Pierwsze moje skojarzenie było takie właśnie, żeby wpleść tu jakiś pierwiastek żeński. Nasza Wisła dla mnie jednak jest y, kobietą i pomyślałam, że, że można jej upleść warkocz. A, a do tego jeszcze takie skojarzenie z wodą, z tym, że, że, że to może być takie cielsko, jakiś niezdefiniowany organizm, który, który z wody wyszedł. Dzieci używały warkocza jako zjeżdżalni i, i też wiem, że wiem, że budzi jakieś takie obawy właśnie, że, że, że niby to jakiś wąż, niby jakiś stwór, co, co szczerze mówiąc mi się podoba, bo, bo przez to ta rzeźba jest troszeczkę taka niegrzeczna, taka troszeczkę prowokująca.
W trakcie to malowałam, bardzo dużo osób tutaj podchodziło, było jakby zaciekawionych tym. E, na przykład młodsze osoby strasznie były zafascynowane tym, że tu powiedzmy się jakieś buty znajdują, że jakieś to jest takie mieszkanko. No a starsze osoby po prostu w ogóle były zaciekawione tym, że coś się dzieje, to im się bardzo podobało.
W ogóle interesuje mnie jakieś takie łączenie różnych takich przestrzeni, tak jak tutaj właśnie połączyłam przestrzeń taką zamkniętą mieszkania z taką przestrzenią otwartą miasta. Właśnie jakieś takie zabawy, powiedzmy, z naszym postrzeganiem rzeczywistości mi się podobają. I właściwie to, co my tu robimy, to nie powinny być jakieś takie zamknięte dzieła sztuki, które się po prostu ogląda z dystansu, tylko coś, powiedzmy, w czym my możemy uczestniczyć, możemy tutaj wejść, po prostu miło spędzić czas w towarzystwie tych naszych prac.
Zauważyłem, że przebywając nad Wisłą słyszy się wszystko, tylko nie Wisłę. Ta instalacja wzmacnia nie tylko dźwięki wody, ale i szum fauny i flory dookoła Wisły. Realizacja była o tyle trudna, o ile instalacja musi wytrzymać skrajne przypadki, jakie tutaj można spotkać. Zjawiska takie jak wiatr czy deszcz, no i takie zjawiska jak ludzie, które są najróżniejsze i nie do przewidzenia absolutnie. Reakcja ludzi jest bardzo pozytywna. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś wyraził się negatywnie, albo nie podobało mu się, albo uznał, że taka praca to strata czasu po prostu. Ludzie raczej się cieszą i, i wręcz fascynuje ich to, jak brzmi faktycznie woda, jak kiedy słyszą ptaki, kiedy zapominają na chwilę o, o pociągach i autobusach w środku Warszawy, co jest bardzo pozytywne i bardzo często, <laughs> tak jak właśnie teraz, i bardzo często chwalą pomysł i myślę, że jest to jakiś sukces pod tym względem. No oczywiście zdarzają się przypadki, gdzie ktoś e, śpi w niej, albo coś tam wrzuci, albo skopie ją, bo chce sprawdzić, czy wytrzyma, albo czy on jest w stanie ją zniszczyć.
Chcieliśmy postawić tylko pewne pytania, nie, nie chcieliśmy odpowiadać na nie i pozwolić ludziom, żeby każdy z osobna na nie mógł odpowiedzieć i chyba właśnie to się teraz dzieje, każdy odpowiada sobie na pytania.
Wyłapywaliśmy postaci, sytuacje z, z życia tutaj w Warszawie, głównie na Pradze i na Powiślu.
Ludzie nie potrafią ich bardzo często, łącznie nawet z nami, odróżnić od prawdziwych ludzi, którzy tutaj się przewijają. Sami się nabieramy co, co chwila na te figury.
Tak, mieliśmy zabawne tutaj sytuacje na wernisażu, głównie byliśmy świadkami, jak, jak ktoś jadący na rowerze stał dwie minuty przed figurą i przepraszał, żeby się przesunęła, bo chciał przejść. Albo z tym panem weszli w taki dialog, myśląc, że jest on mimem.
Tak, wynajętym mimem i przez dwadzieścia minut próbował go sprowokować, by ten się poruszył.
Tak, właśnie nie byliśmy gotowi właściwie na efekt um, końcowy, na, na emocje, jakie mogą budzić te obiekty.